Po pierwsze czystość. Czystość i jeszcze raz czystość. Chyba nikt nie lubi mieć do czynienia z facetem, który spod prysznica wyszedł w najlepszym przypadku kilka dni wcześniej, a którego zapach przypomina szkolną kanapkę wyciągniętą z plecaka pod koniec semestru. Także panowie, prysznice, kąpiele, woda, mydła, żele i nie tylko tak po powierzchni i nie tylko tam, gdzie widać. To właśnie tam, gdzie nie widać, mamy najwięcej siedlisk bakterii odpowiedzialnych za przykre zapachy. Żadne perfumy nie zdołają zamaskować smrodku, jeśli skóra nie będzie czysta. To samo dotyczy twarzy. Jeśli nie jesteś brodaczem, warto się jednak golić. Nasza twarz to nie tylko nasza wizytówka, ale też główny ośrodek przekazywania emocji. I tutaj zapach perfum na niewiele się zda, jeśli będziemy nią straszyć. Dobre kosmetyki, ostra maszynka i problem rozwiąże się w kilka minut. Pamiętajcie też, że wielu producentów wypuszcza na rynek całe serie produktów. Żele do golenia, balsamy i płyny po goleniu, pachnące tak jak nasze ulubione perfumy. Kiedy już i to mamy za sobą, warto zadbać o uśmiech. Nie trzeba od razu inwestować w hollywoodzkie licówki. Wystarczy pasta i porządna szczoteczka. Pamiętajmy również o języku. To on bywa często domem dla mikroorganizmów, a nie chcemy, żeby to zapach z ust stał się głównym powodem, dla którego ludzie mówią, że mamy w sobie tyle życia. I jedna rzecz, o której mówią chyba wszyscy. Jeśli nasza skóra ma dobrze przyjmować zapachy, musi być dobrze nawilżona. Skóra nie wchłania za wiele. A jeśli już nawet, czy chcemy ją nasączać alkoholem, czy może lepiej, żeby utrzymywała naturalną równowagę. Dobry balsam sprawi również, że nasze perfumy będą utrzymywać się znacznie dłużej. Kiedy ablucje już za nami, warto zadbać o ciuchy. Nie pomoże i nisza za kilka tysięcy, kiedy na spryskane najlepszym zapachem ciało zarzucimy nieświeżą bieliznę i niewyprane ubrania. Także jeśli wyjątkowo nie należycie do klubu osiedlowego kloszarda, warto by i wasz strój świadczył o was. I to strój wyprasowany. Nie pozwólcie, żeby wasze drugie połówki miały was za nieudaczników. Żelazko to przecież wasz przyjaciel, a wyprasowane ubrania dłużej zachowują świeżość. Nie mówiąc już o tym, że często znacznie lepiej maskują pewne niedoskonałości sylwetki. Nie ubierajcie się jednak za szybko. Perfumy warto jednak nałożyć przed innymi elementami garderoby. Okej, bieliznę możecie założyć, miejsca strategiczne warto jednak omijać, do nich mamy specjalne kosmetyki. Perfumy mogłyby jedynie powodować podrażnienia, a jeśli już czujecie nieodpartą potrzebę, potraktujcie małym obłoczkiem bieliznę, ale nie od środka, chyba że lubicie się drapać w najmniej oczekiwanych sytuacjach.
Jeśli chodzi zaś o to, gdzie nakładać perfumy, to nie będę bardzo oryginalny. Tam, gdzie nasze ciało się rozgrzewa, tam, gdzie przebiegają naczynia krwionośne, a nasze wewnętrzne ciepło, nie tylko to wynikające z uroku osobistego, emanuje na zewnątrz. Zgięcia stawów, ale nie pod pachami, nadgarstki, obojczyki, ale nie klatka piersiowa i mostek. I co ciekawe, a o czym wspomina wielu specjalistów, splot słoneczny. Tak, tak, to tuż poniżej klatki piersiowej, na jej połączeniu z brzuchem. To właśnie tam temperatura naszego ciała często jest najwyższa. Mamy oczywiście szyję, ale raczej w okolicach za uszami. Tam też przebiegają ważne tętnice. Kark z tyłu można również zahaczyć o włosy, jeśli chcemy zostawiać za sobą kuszący zapachowy ogon. I nie, poniżej pasa nie ma potrzeby. Perfumowanie intymnych zakątków czy stóp może się w najlepszym razie zakończyć zapachowym pandemonium, szczególnie po długim i ciężkim dniu. Jeśli natomiast wybieracie się do pracy czy szkoły, bądźcie oszczędni. Dwa, trzy psiknięcia powinny załatwić sprawę. Zamiast zapachem wykażcie się raczej wiedzą i umiejętnościami. Na randkę też radzę nie przesadzać. Po pierwsze, macie oczarować tę drugą osobę intelektem, poczuciem humoru i urokiem osobistym. Zbyt intensywny zapach na pewno zniweczy wasze plany. Delikatny aromat wręcz przeciwnie. Może nawet sprawić, że randka zakończy się śniadaniem i wtedy również nie warto przesadzać. Nie chcemy zapewne, żeby nasza druga połówka obudziła się ze smakiem perfum w ustach. Nie potrafię dać jednoznacznej odpowiedzi gdzie, jak i ile. Wy najlepiej znacie swoje ciało, swoją skórę, swój zapach i to wy wiecie najlepiej, co będzie pasowało do was. Jeśli macie wątpliwości, jakie perfumy wybrać, to już za moment postaram wam się pokrótce opowiedzieć o rodzajach dostępnych perfum, ich zastosowaniach i najlepszych sposobach przechowywania. Zostańcie więc jeszcze chwilę.